Wyobraź sobie dzień, w którym wszystko wydaje się wielkim wyzwaniem. Czujesz się, jakbyś znalazł się w samym środku wichury, a świat wokół ciebie pędził zbyt szybko. Czasami życie stawia przed nami trudne sytuacje i sprawia, że czujemy się zagubieni, nie wiedząc, dokąd pójść ani co zrobić. Ale oto coś niezwykłego, czego się nauczyłem. Kiedy skupiamy się na sobie, kiedy odkrywamy, kim naprawdę jesteśmy i wzmacniamy swój umysł oraz serce, dzieje się coś magicznego. To tak, jakbyśmy odnaleźli bezpieczną przystań pośród burzy. To właśnie istota stoicyzmu, starożytnej filozofii, która uczy nas, jak być jak drzewa głęboko zakorzenione w ziemi, pozostające silne nawet wtedy, gdy wiatr wieje z całą swoją mocą. W dzisiejszym filmie odkryjemy, jak te starożytne nauki mogą pomóc nam odnaleźć własną wewnętrzną siłę. Podzielę się z Tobą sposobami na zastosowanie tych lekcji, aby zyskać jasność umysłu, odwagę i wewnętrzny spokój, niezależnie od tego, jak trudne może wydawać się życie. Zostań ze mną do końca tego filmu, aby dowiedzieć się, jak skupienie się na sobie może być kluczem do całkowitej transformacji Twojego życia. Wyobraź sobie, że życie to wielka przygoda, pełna wyzwań i niespodzianek. Czasami może wydawać się trudne, jak gra, w której musisz pokonać wiele przeszkód, aby wygrać. Stoicyzm to coś w rodzaju zestawu wskazówek i strategii, które pomagają ci stać się silniejszym i mądrzejszym w tej podróży. Dawno temu istnieli wielcy myśliciele, tacy jak Marek Aureliusz i Epiktet. Byli jak mistrzowie, którzy odkryli sekrety lepszego życia. Uczyli nas, że nie możemy kontrolować wszystkiego, co dzieje się wokół nas, ale możemy kontrolować to, jak na to reagujemy. To trochę jak w grze, nie możesz wybrać, jakie wyzwania cię czekają, ale możesz zdecydować, jak sobie z nimi poradzisz. Stoicyzm uczy nas odwagi i spokoju, nawet w trudnych momentach. To jak posiadanie kompasu, który prowadzi nas do mądrych decyzji i pomaga znaleźć spokój, nawet gdy życie staje się skomplikowane. Dzięki tym lekcjom możemy żyć szczęśliwiej i w większej równowadze, czerpiąc radość z każdej chwili tej niezwykłej podróży zwanej życiem. Życie w teraźniejszości oznacza skupienie się na tym, co dzieje się tu i teraz, zamiast utknąć we wspomnieniach o przeszłości lub martwić się o przyszłość. Wyobraź sobie, że oglądasz fascynujący film. Jeśli zaczniesz myśleć o kłótni, którą miałeś wczoraj, albo stresować się egzaminem, który czeka cię jutro, przegapisz najlepsze momenty filmu. Kiedy żyjemy w teraźniejszości, potrafimy lepiej cieszyć się każdą chwilą. Nie oznacza to, że mamy zapomnieć o przeszłości czy ignorować przyszłość, ale że powinniśmy skupić się na tym, co robimy teraz. Na przykład, jeśli bawisz się z przyjaciółmi, ciesz się zabawą. Jeśli się uczysz, skoncentruj się na nauce. Ta praktyka pomaga nam być szczęśliwszymi i mniej zestresowanymi.
Przeszłości nie możemy już zmienić, a przyszłość jeszcze nie nadeszła, więc najważniejsze jest to, jak przeżywamy teraźniejszość. Umiejętność skupienia się na tu i teraz sprawia, że jesteśmy bardziej świadomi i lepiej wykorzystujemy życie. Ciągłe uczenie się oznacza, że nigdy nie powinniśmy przestawać poszukiwać wiedzy i rozwijać się jako ludzie. Pomyśl o swoim umyśle jak o ogrodzie. Jeśli będziesz stale sadzić nowe nasiona i dbać o nie, twój ogród stanie się coraz piękniejszy i pełen życia. Każda osoba, którą spotykasz, i każda sytuacja, z którą się mierzysz, niesie ze sobą cenną lekcję. Niektóre z nich są łatwe i przyjemne, jak nauka nowej gry. Inne mogą być trudne, jak rozwiązanie skomplikowanego problemu. Ale wszystkie są istotne dla twojego rozwoju. Kiedy przyjmujemy nastawienie na ciągły rozwój, jesteśmy zawsze gotowi, by rosnąć i doskonalić się. To pomaga nam być bardziej odporni i lepiej radzić sobie z wyzwaniami życia. Każde doświadczenie, dobre czy złe, to okazja do nauki i stawania się lepszą wersją siebie. A jak to wygląda u ciebie? Potrafisz stale się rozwijać? Napisz w komentarzach, jeśli masz trudności z dostosowaniem się do ciągłych wyzwań życia albo jeśli znasz kogoś, kto zmaga się z podobną sytuacją. Chętnie pomogę w komentarzach. Wyobraź sobie, że twój umysł to magiczny kocioł. Kiedy wpadasz w gniew, to tak, jakbyś wrzucał do niego złe składniki, zaczyna wrzeć i kipieć, powodując wielki chaos. Ale jeśli nauczysz się kontrolować swoją złość, utrzymasz kocioł spokoju i będziesz mógł używać swojej magii do dobrych rzeczy. Pewnego razu młody uczeń maga bardzo się denerwował, gdy coś nie szło po jego myśli. Pewnego dnia stracił panowanie nad sobą i wywołał ogromny zamęt w swojej wiosce. Mądry czarodziej, widząc to, postanowił nauczyć chłopca, jak ważne jest panowanie nad gniewem. Powiedział: jeśli pozwolisz, by złość tobą rządziła, przejmie nad tobą kontrolę. Ale jeśli nauczysz się zachowywać spokój, będziesz mógł wykorzystać swoją energię do dobrych celów. Chłopiec zaczął ćwiczyć techniki uspokajające, takie jak głębokie oddychanie i liczenie do dziesięciu. Z czasem nauczył się panować nad swoją złością i wykorzystywać swoją magię do pomagania innym, zamiast tworzenia problemów. Odkrył, że gdy utrzymuje swój kocioł w spokoju, może tworzyć niezwykłe eliksiry i przynosić pokój swojej wiosce. Tak jak młody mag, wszyscy możemy nauczyć się kontrolować swój gniew. Dzięki temu podejmujemy lepsze decyzje i prowadzimy spokojniejsze, bardziej zrównoważone życie. Priorytet dla zdrowia psychicznego oznacza dbanie o swoje emocjonalne i psychiczne samopoczucie. Tak samo jak troszczymy się o nasze ciało, powinniśmy dbać o nasz umysł, aby być szczęśliwymi i zdrowymi. Czasami otaczamy się ludźmi lub znajdujemy się w sytuacjach, które sprawiają, że czujemy się źle, smutni lub zestresowani. Toksyczne relacje i negatywne środowisko mogą wysysać naszą energię i wpływać na nasze zdrowie psychiczne. Ważne jest, aby rozpoznać, kiedy coś lub ktoś nam szkodzi i podjąć kroki w celu ochrony swojego dobrostanu.
Może to oznaczać dystansowanie się od osób, które na nas negatywnie wpływają, mówienie nie sytuacjom, które nas przytłaczają, lub poszukiwanie aktywności, które przynoszą nam radość i spokój. Dbanie o zdrowie psychiczne sprawia, że jesteśmy silniejsi, bardziej zrównoważeni i lepiej przygotowani na życiowe wyzwania. No dobrze, przechodzimy do szóstego punktu, ale zanim to zrobimy, zauważyłem, że jeszcze nie zostawiłeś lajka pod tym filmem. To bardzo ważne, aby YouTube nadal promował moje treści i żebym mógł dalej Ci pomagać. Więc już teraz zostaw lajka, to nic nie kosztuje. Dzięki. A teraz wracamy do tematu. Wyobraź sobie, że uczysz się jeździć na rowerze po raz pierwszy. Na początku to normalne, że kilka razy upadniesz i popełnisz błędy. Ale z każdą wywrotką uczysz się czegoś nowego, jak lepiej utrzymać równowagę, jak prawidłowo hamować i jak skręcać bez utraty kontroli. Podobnie jest w życiu, popełnianie błędów to naturalna część nauki. Za każdym razem, gdy się pomylimy, mamy okazję do wzrostu i rozwoju. Na przykład pewien słynny wynalazca próbował stworzyć żarówkę setki razy, zanim w końcu mu się udało. Każda nieudana próba była ważnym krokiem do odkrycia, co działa, a co nie. W codziennym życiu także popełniamy błędy w relacjach, pracy czy w innych dziedzinach. Kluczowe nie jest unikanie błędów za wszelką cenę, ale uczenie się na nich. Każdy błąd uczy nas czegoś o nas samych i o tym, jak możemy postępować lepiej w przyszłości. Kiedy zrozumiemy, że błędy to okazja do nauki, stajemy się bardziej odporni i pewni siebie. W końcu to dzięki próbom i błędom osiągamy sukces i rozwijamy się jako ludzie. Dobra samoocena oznacza docenianie i szanowanie samego siebie. To tak, jakbyś miał bardzo bliskiego przyjaciela, który zawsze cię wspiera i motywuje do bycia najlepszą wersją siebie. Kiedy dbamy o swoją samoocenę, troszczymy się o swoje emocjonalne i psychiczne samopoczucie. To wiąże się z praktykowaniem troski o siebie, co obejmuje dbanie o swoje ciało, umysł i ducha. Na przykład wykonywanie ćwiczeń fizycznych, które sprawiają nam przyjemność, poświęcanie czasu na relaks i angażowanie się w aktywności, które nas uszczęśliwiają, to sposoby na dbanie o siebie. Ważne jest także, by otaczać się ludźmi, którzy nas wspierają i sprawiają, że czujemy się dobrze. Pozytywne relacje pomagają nam czuć się wartościowymi i kochanymi, co przyczynia się do zdrowej samooceny. Gdy doceniamy siebie i dbamy o swoje potrzeby, jesteśmy lepiej przygotowani do stawiania czoła wyzwaniom życia i wykorzystywania pojawiających się możliwości. To ja budowanie solidnej podstawy, która pozwala nam rosnąć i prosperować. Jeśli dotarłeś do tego momentu, napisz w komentarzu: jestem swoją największą priorytetem.
Dzięki temu będę wiedział, że ten film jest wartościowy i zmienia Twoje życie. A teraz kontynuujemy. Wyobraź sobie mały pęd rośliny, który wyrasta przez szczelinę w betonie. Pomimo trudnych warunków, takich jak brak wody i palące słońce, roślina nadal rośnie, znajduje sposoby na przystosowanie się i rozwój. To jest odporność psychiczna, zdolność do stawiania czoła trudnościom i kontynuowania drogi naprzód. Tak jak ta roślina, wszyscy mierzymy się z trudnymi chwilami w życiu. Może to być przegrana w ważnym meczu, problemy w szkole czy trudne sytuacje rodzinne. Odporność pomaga nam pokonywać te przeszkody i stawać się silniejszymi. Kiedy jesteśmy odporni, nie poddajemy się przy pierwszej przeszkodzie. Zamiast tego szukamy kreatywnych rozwiązań, prosimy o pomoc, gdy jest to potrzebne i nieustannie idziemy naprzód, nawet jeśli sprawy nie układają się po naszej myśli. Budowanie odporności psychicznej to proces, który nie dzieje się z dnia na dzień. Polega na uczeniu się na błędach, dostosowywaniu się do zmian i kształtowaniu pozytywnego nastawienia. Z czasem możemy stawić czoła każdej przeciwności z odwagą i determinacją. Akceptacja i otwartość na zmiany to klucz do osobistego rozwoju i szczęścia. Często opieramy się zmianom, ponieważ czujemy się komfortowo z tym, co znamy i boimy się nieznanego. Jednak życie nieustannie się zmienia, a umiejętność adaptacji jest niezbędna dla naszego dobrostanu. Akceptowanie zmian nie oznacza, że musimy je lubić, ale że uznajemy je za naturalną część życia. Na przykład przeprowadzka do nowej szkoły czy nowego miasta może na początku budzić lęk i niepewność. Jednak z czasem odkrywamy nowe możliwości, poznajemy nowych przyjaciół i rozwijamy się w sposób, którego wcześniej sobie nie wyobrażaliśmy. Co więcej, akceptacja siebie i swojej obecnej sytuacji pozwala nam odnaleźć wewnętrzny spokój. Zamiast walczyć z tym, czego nie możemy kontrolować, możemy skupić energię na tym, co możemy zmienić i ulepszyć. Praktykując akceptację i otwierając się na zmiany, stajemy się bardziej elastyczni, odporni i gotowi na wzloty i upadki życia. Dzięki temu możemy żyć z większym spokojem i wykorzystywać pojawiające się przed nami szanse. Wytrwałość oznacza niepoddawanie się, nawet gdy napotykamy trudności lub przeciwności losu. To jak wspinanie się na górę, droga może być stroma i męcząca, ale jeśli nie rezygnujemy, w końcu docieramy na szczyt. Dzięki wytrwałości zobowiązujemy się do realizacji naszych celów, niezależnie od tego, ile czasu to zajmie i ile przeszkód napotkamy po drodze. Wyobraź sobie muzyka, który marzy o grze w wielkiej orkiestrze. Na początku może wielokrotnie doświadczać odrzucenia na przesłuchaniach i czuć się zniechęcony. Jednak nie przestaje ćwiczyć, uczy się na swoich błędach i nieustannie szuka okazji do poprawy. Dzięki ciężkiej pracy i determinacji w końcu osiąga swój cel i spełnia marzenie o grze w orkiestrze. Wytrwałość to nie tylko powtarzanie tych samych działań w nieskończoność. To także umiejętność uczenia się na błędach, dostosowywania strategii i utrzymywania koncentracji na ostatecznym celu.
Połączenie determinacji i elastyczności pozwala nam skutecznie dążyć do sukcesu. Kultywując wytrwałość, rozwijamy mentalność wzrostu, która pomaga nam przezwyciężać trudności i osiągać nasz pełny potencjał. To klucz do realizacji marzeń i budowania satysfakcjonującego, pełnego sensu życia. Na zakończenie tego filmu mam nadzieję, że stało się jasne, jak potężną zmianę może przynieść skupienie się na sobie. W samym sercu stoicyzmu tkwi prosta, ale głęboka zasada. Dbając o siebie, wzmacniamy nie tylko swój umysł i ducha, ale także zdolność do stawiania czoła życiowym wyzwaniom z większą jasnością i odwagą. Inwestowanie w siebie to nie egoizm, to akt miłości własnej i samopoznania. To jak budowanie solidnych fundamentów domu, które zapewniają stabilność w obliczu burz, jakie niesie życie. Gdzie naprawdę poznajemy siebie, potrafimy podejmować mądrzejsze decyzje, budować autentyczne relacje i odnajdywać głębszy sens we wszystkim, co robimy. Pamiętaj więc zawsze, najlepszą inwestycją, jaką możesz poczynić w swoim życiu, jesteś ty sam. Koncentrując się na własnym rozwoju, nie tylko zyskujesz ty, ale także pozytywnie wpływasz na świat wokół siebie.
A jeśli, tak jak ja, uwielbiasz uczyć się więcej o filozofii stoickiej i rozwoju osobistym mężczyzn, nie wychodź z tego filmu, zanim nie podzielisz się nim z przyjacielem, który potrzebuje, aby jego życie zostało przekształcone przez ten materiał. Widzisz te sugestie wideo na swoim ekranie? Pierwsze wybrałem specjalnie dla ciebie, a drugie to sugestia samego YouTube'a. Do zobaczenia tam i do następnego filmu.